Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy mam okazję, by gościć na ekranach Państwa urządzeń. Dzisiaj tradycyjnie już zajmiemy się ostatnimi doniesieniami z frontu wojny na Ukrainie, gdzie w mijającym tygodniu miało miejsce sporo interesujących wydarzeń, które spróbujemy sobie pokrótce omówić. W pierwszym rzędzie garść doniesień z linii frontu. Rosjanie prowadzili aktywne uderzenia w rejonie Bachmutu i Kremiennej, jednakże Ukraińcy zdołali tam odeprzeć większość ataków prowadzonych przez siły zbrojne Federacji Rosyjskiej. Wiele wskazuje na to, że obie strony podczas prowadzonych działań poniosły znaczące straty, jednakże front przesunął się ponownie w nieznacznym stopniu na korzyść Rosjan. Warto również dodać, że wojska ukraińskie podejmują starania w celu odzyskania inicjatywy w rejonie Torecka, gdzie Ukraińcom na niektórych odcinkach udało się uzyskać przewagę taktyczną. Na przykład w nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego marca donoszono o tym, że położenie Ukraińców jest bardzo dobre. Rosjanie przeprowadzili jednak kontratak, w wyniku którego Ukraińcy mieli zostać wyparci z części zabudowań na północy miasta. Nadal trwają walki także w rejonie Pokrowska, gdzie niektóre miejscowości już kilkukrotnie przechodziły z rąk do rąk. Dobry przykład stanowi wioska Szewczenko, z której już po raz trzeci Rosjanie wyparli oddziały ukraińskie. Rosjanie odnieśli też niewielkie sukcesy na odcinku kupiańskim, gdzie udało im się zbliżyć do Kindrasziwki. Wojska ukraińskie natomiast przeprowadziły kolejną próbę natarcia na odcinku biełgorodzkim, gdzie Ukraińcy ponieśli straty w ludziach i sprzęcie, nie uzyskując powodzenia. Ukraińskie oddziały zostały wyparte na pozycje wyjściowe. Pojawiają się doniesienia o kilku zniszczonych pojazdach i dużym magazynie amunicji wykorzystywanym przez Ukraińców, który został zaatakowany przez rosyjskie bombowce Su trzydzieści cztery, chociaż daje się również znaleźć różne sugestie, zgodnie z którymi ten konkretny atak miał być przeprowadzony przez samoloty lub śmigłowce szturmowe. Tak czy inaczej, na terenie obwodu kurskiego, który pozostaje obecnie jednym z najważniejszych odcinków frontu, również nie dzieje się zbyt dobrze. Otóż wszystko wskazuje na to, że Rosjanie zdobywają nowe tereny na południowy zachód od Sudży.
Ponadto Rosjanie w ramach rozmów pokojowych regularnie zwiększają swoje roszczenia w stosunku do Ukrainy. Według informacji, do których udało mi się dotrzeć, strona rosyjska ma domagać się obecnie pełnego dostępu do infrastruktury portowej w Odessie. W dalszej perspektywie może to doprowadzić do przemienienia całego miasta Odessa w teren kontrolowany przez Rosjan. Jednocześnie Rosjanie nieustannie prowadzą ataki z powietrza z wykorzystaniem dronów Shahed oraz pocisków manewrujących. Rosyjskie ataki, zdaniem władz i mediów z Kijowa, miały zostać w większości odparte, jednakże nie da się ukryć, że między innymi podczas uderzeń na Odessę poważnie ucierpiały między innymi cele wojskowe, jak również cele cywilne, w tym infrastruktura portu w Odessie. W mijającym tygodniu Odessa była celem jednego z największych ataków przeprowadzonych przez rosyjskie drony i pociski manewrujące od początku wojny. Rosjanie mieli rzucić do walki ponad dwieście czternaście dronów, a także różnego rodzaju pocisków manewrujących. Według ogólnodostępnych doniesień Ukraińcy mieli zestrzelić sto czternaście dronów, natomiast działanie osiemdziesięciu jeden miało zostać zakłócone przez ukraińskie systemy walki radioelektronicznej. Najprawdopodobniej część zniszczeń na obszarach zamieszkanych przez cywilów była dziełem właśnie owych zakłóconych dronów. Tu można wspomnieć choćby o trafieniu w jeden budynek mieszkalny, szereg obiektów handlowych, w tym w centrum handlowe. Do usuwania skutków ataku zaangażowano siedemdziesięciu ratowników oraz dwadzieścia dwie jednostki sprzętu pożarniczego. Trzy osoby zostały na skutek tych ataków ranne. Jednocześnie ukraiński gubernator regionu Oleh Kiper poinformował o licznych przerwach w dostawie prądu, a także zniszczeniach w co najmniej trzech lokalizacjach. Oprócz tego od pewnego czasu dociera do nas coraz więcej informacji na temat działań prowadzonych przez siły ukraińskie, które również mają korzystać z dronów dalekiego zasięgu i to na bardzo dużą skalę. Jednym z najbardziej zastanawiających doniesień, jakie pojawiły się ostatnimi czasy, jest informacja o przeprowadzeniu przez Ukraińców ataku z wykorzystaniem dronów dalekiego zasięgu na składy amunicji znajdujące się niedaleko rosyjskiej bazy lotniczej Engels. Ukraińcy chwalą się również zniszczeniem systemu obrony przeciwlotniczej Buk M jeden wykorzystywanego przez Rosjan. Natomiast strona ukraińska, pomimo zawarcia oficjalnego porozumienia energetycznego, zgodnie z którym ma nie dochodzić do ataków na rosyjskie instalacje energetyczne, a w zamian Rosjanie mają nie atakować ukraińskich instalacji energetycznych, No więc Ukraińcy przeprowadzili ataki na ropociągi należące do firmy C P C, czyli Caspian Pipeline Consortium. Aktualnie trudno powiedzieć, czy na Ukrainie są jakieś obiekty infrastruktury gazowej i energetycznej, poza tymi obiektami o znaczeniu strategicznym, które są wykorzystywane w międzynarodowym przesyle surowców, które mogliby Rosjanie zaatakować w odwecie. Natomiast zaatakowanie tych celów o znaczeniu strategicznym stanowiłoby poważny problem nie tylko dla Ukraińców, którzy czerpią korzyści z przesyłu, ale także dla odbiorców na Zachodzie. No i to mogłoby okazać się naprawdę dużym problemem dla Europy Zachodniej, gdyby Rosjanie nagle zaczęli atakować elementy infrastruktury o znaczeniu strategicznym. Natomiast z dobrych wiadomości to pojawiły się, przynajmniej dla Ukraińców dobrych wiadomości, to pojawiły się doniesienia, zgodnie z którymi Ukraińcy mają otrzymać dostawy samolotów Saab trzysta czterdzieści A E W and C, które mają być wykorzystywane do integracji z używanymi obecnie przez Ukraińców samolotami F szesnaście. Doniesienie to jest tym ciekawsze, że Szwecja wyprodukowała w sumie dwanaście samolotów tego typu. Dwa z nich, jak powszechnie wiadomo, znajdują się w rękach polskiego lotnictwa wojskowego. Szwedzi mają nadal w służbie około sześciu maszyn tego typu, które są stopniowo zastępowane przez nowsze modele, czyli Global Eye. Dwa kolejne Saaby trzysta czterdzieści znajdują się bodajże w służbie Zjednoczonych Emiratów Arabskich, które również oczekują na dostawy Global Eye'ów. Także szanse na przekazanie większej ilości samolotów wczesnego ostrzegania i dowodzenia Ukrainie de facto nie istnieją. Jednocześnie strona szwedzka zadeklarowała, że przed dostarczeniem pierwszych samolotów wczesnego ostrzegania na Ukrainę, maszyny F szesnaście używane obecnie przez siły powietrzne Ukrainy muszą zostać poddane daleko idącej modernizacji, tak by można było je zintegrować z tymi Saabami. Problem polega na tym, że póki co nie wiadomo nic na temat ewentualnej modernizacji F szesnaście używanych przez Ukraińców. Jakby tego było mało, Szwedzi nie wyjaśnili i nie podali do publicznej wiadomości, jakiego zakresu modernizacji oczekują od strony ukraińskiej, a to stanowi bardzo dobrą podstawę do późniejszego wycofania się z wszystkich złożonych deklaracji. Tymczasem bez dostaw samolotów wczesnego ostrzegania, a także bez zintegrowania tych samolotów z istniejącą już na Ukrainie flotą samolotów F szesnaście, prowadzenie operacji bojowych przeciwko Rosjanom będzie dla strony ukraińskiej bardzo trudne.
Co się tyczy samych ukraińskich samolotów F szesnaście, to nie da się ukryć, że w mijającym tygodniu pojawiło się naprawdę sporo doniesień ze strony samych Ukraińców, które potwierdziły to, o czym mówimy tutaj na kanale od bardzo dawna, a mianowicie to, że samoloty F szesnaście używane przez Ukraińców nie są w pełni wartościowym sprzętem. Pośrednio przyznał to sam Jurij Ihnat, który w niektórych doniesieniach medialnych określany jest mianem pułkownika. Natomiast wiadomo, że ukraińskie F szesnaście mają duże problemy w prowadzeniu walk powietrznych na równych zasadach z samolotami wielozadaniowymi używanymi przez Rosjan. Tutaj na pierwsze miejsce wysuwają się samoloty Su trzydzieści pięć, które dysponują znacznie lepszą awioniką niż inne samoloty wielozadaniowe wykorzystywane w siłach powietrznych Federacji Rosyjskiej. Jurij Ihnat w dość pokrętny sposób potwierdził jednak, że używane przez ukraińskie lotnictwo wojskowe F szesnaście nie są na obecnym etapie zdolne do prowadzenia operacji bojowych przeciwko rosyjskim samolotom wielozadaniowym i skutecznego zwalczania tych samolotów w walkach jeden na jednego, co wynika po pierwsze z zastosowania starszych stacji radarowych na ukraińskich maszynach, jak również, o czym Ukraińcy nie chcą już tak chętnie mówić, z niższego poziomu wyszkolenia ukraińskiego personelu latającego, a także z tego, że samoloty wojskowe to w pierwszym rzędzie system, a nie tylko sam samolot wielozadaniowy. Natomiast Ukraińcy traktują F szesnaście jak samolot wielozadaniowy, taki sam jak mig dwadzieścia dziewięć czy Su dwadzieścia siedem. I to jest właśnie największy problem, ponieważ integracja F szesnaście z całym systemem i zapleczem ma się odbywać na bieżąco w toku prowadzenia działań wojennych. No a to zdecydowanie nie jest dobry pomysł, ponadto nie przynosi on wymiernych rezultatów. Działania prowadzone z wykorzystaniem ukraińskich samolotów F szesnaście szybko okazały się jedną wielką serią dziwnych wypadków. Pierwszy z nich to historia o zestrzeleniu ukraińskiego F szesnaście przez własną obronę przeciwlotniczą, które to zestrzelenie było poprzedzone prezentacją dla matki jednego z poległych ukraińskich pilotów. Pojawiają się także sugestie, że to zestrzelenie tego pierwszego ukraińskiego F szesnaście miało być wykonane przez własną obronę przeciwlotniczą, chociaż są również głosy, zgodnie z którymi ten pierwszy utracony F szesnaście miał zostać zniszczony na przykład na skutek bliskiej eksplozji drona. Kolejne doniesienia dotyczą tego, że Ukraińcy zgłosili zestrzelenie kilku rosyjskich samolotów, które miały paść łupem ich pilotów latających na samolotach F szesnaście.
Jednakże żadne z tych ukraińskich zwycięstw powietrznych nie zostało potwierdzone przez niezależne źródła i mowa tutaj chociażby o słynnym zestrzeleniu Su trzydzieści cztery, które później okazało się dziennikarską kaczką. Tymczasem na froncie wojny powietrznej na Ukrainie wciąż dzieje się bardzo wiele. W ostatnich tygodniach pojawiły się doniesienia, zgodnie z którymi Ukraińcy mieli przystąpić do prowadzenia operacji polegających na zwalczaniu celów naziemnych z wykorzystaniem samolotów F szesnaście. Pojawiły się nawet zdjęcia z uzbrojeniem w takiej konfiguracji na węzłach zewnętrznych, jednakże nadal są to informacje niepotwierdzone. Znacznie częściej i znacznie więcej mówi się o wykorzystaniu samolotów F szesnaście w ukraińskiej służbie do zwalczania rosyjskich dronów i pocisków manewrujących. Podobno podczas jednego z grudniowych lotów miało dojść do zniszczenia podczas jednego wylotu przez jednego pilota sześciu dronów i pocisków manewrujących. Tymczasem podczas jednej z misji wykonywanych w ostatnich dniach przez ukraińskie samoloty F szesnaście doszło do niepotwierdzonego przez niezależne źródła zestrzelenia ukraińskiego F szesnaście podczas operacji bojowych prowadzonych w rejonie Sum. Zgodnie z pierwszymi informacjami, które dotarły w tej kwestii, samolot miał zostać namierzony przez rosyjskiego pilota, który siedział za sterami Su trzydzieści pięć, a następnie dane z radaru Su trzydzieści pięć zostały przesłane do stacji radiolokacyjnej systemu S czterysta, który odpalił pocisk przeciwlotniczy i miał ten pocisk przeciwlotniczy zniszczyć ukraińskiego F szesnaście. Jak na razie to zestrzelenie pozostaje niepotwierdzone, podobnie jak inne przypadki zestrzelenia ukraińskich F szesnaście, o których co jakiś czas pojawiają się informacje w rosyjskich mediach. Natomiast znamienne jest, że Ukraińcy bardzo głośno zaprzeczają, jakoby doszło do zestrzelenia samolotu F szesnaście. Moim zdaniem wystarczy chwilę poczekać, ponieważ Rosjanie deklarowali początkowo, że pilot zestrzelonego przez nich samolotu wielozadaniowego F szesnaście poległ i nie próbował ratować się na spadochronie. Jeżeli pojawi się w ciągu kilku najbliższych tygodni jakaś informacja o odznaczeniu pośmiertnie jakiegoś ukraińskiego lotnika lub zostanie zorganizowany huczny państwowy pogrzeb ukraińskiego lotnika, to będzie to najlepsze potwierdzenie, że jednak coś było na rzeczy. Natomiast nie można też wykluczyć, że Rosjanie dokonali zestrzelenia jednego z licznych wabików wykorzystywanych przez ukraińskie lotnictwo, które dają echo radarowe zbliżone do samolotów F szesnaście.
Nie jestem natomiast w stanie zweryfikować pewnych doniesień, które do mnie docierają. Dotyczy to zwłaszcza informacji na temat wydarzeń, które miały rozgrywać się w rejonie Sum, gdzie w ostatnich dniach miało dojść do licznych starć z wykorzystaniem samolotów bojowych używanych przez obie strony. Krótko po tym, jak otrzymałem informacje o tych zażartych walkach powietrznych toczonych przez Rosjan i Ukraińców w rejonie Sum, pojawiły się w internecie doniesienia o rzekomym zestrzeleniu przez Rosjan samolotu wielozadaniowego F szesnaście należącego do ukraińskich sił powietrznych. Warto dodać, że Rosjanie ogłosili zestrzelenie ukraińskiego F szesnaście w dość przemyślany sposób. Otóż zrobili to za pośrednictwem kanałów telegramowych, które zazwyczaj potwierdzają zestrzelenia rosyjskich samolotów i wówczas te dane o zestrzeleniu rosyjskich samolotów są od razu traktowane przez cały świat jako wiarygodne źródło informacji. Natomiast obecnie, w przypadku doniesień o zestrzeleniu ukraińskiego samolotu, źródło to zostało całkowicie zanegowane, co też z jednej strony pokazuje, jak wygląda ta trwająca obecnie wojna w sferze informacyjnej. Na koniec chciałbym wspomnieć o jeszcze jednym przypadku, który nie jest być może bezpośrednio związany z wydarzeniami, które mają miejsce obecnie na Ukrainie. Natomiast w ostatnich dniach doszło do namierzenia kolejnego francuskiego samolotu AWACS, który prowadził operacje patrolowe nad Bałtykiem. Wydarzenie to miało miejsce dziewiętnastego marca. Wówczas to samolot patrolowy należący do francuskiej marynarki wojennej, czyli Atlantique dwa, który brał udział w operacji Baltic Watch, został ponownie namierzony przez rosyjskie systemy przeciwlotnicze. Ma to miejsce po raz kolejny w ciągu kilku ostatnich miesięcy. Jest to kolejny przypadek, gdy francuska maszyna patrolowa prowadząca operacje rozpoznawcze na Bałtyku zostaje opromieniowana wiązką radarową przez rosyjskie stanowisko kierowania ogniem znajdujące się na terenie obwodu kaliningradzkiego. Francuska maszyna znajdowała się w przestrzeni międzynarodowej, ale zaczynała zbliżać się do granicy przestrzeni powietrznej Rosji i została namierzona przez działający na terenie obwodu kaliningradzkiego system S czterysta, który ma zasięg troszeczkę wykraczający poza granicę wód terytorialnych i przestrzeni powietrznej Federacji Rosyjskiej na tym odcinku. Warto podkreślić, że po wycofaniu się władz amerykańskich ze wspierania Ukrainy danymi wywiadowczymi pozyskiwanymi przez samoloty AWACS, to właśnie Francuzi wzięli na siebie wykonywanie lotów rozpoznawczych i zwiadowczych, których efekty przekazywane są Ukraińcom i te loty są prowadzone zarówno nad Morzem Bałtyckim, jak również nad Morzem Czarnym, gdzie francuskie samoloty bardzo często zbliżają się do wybrzeży Krymu.
No cóż, drodzy Państwo, dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a, YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający niczym obsługa techniczna pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.